Cześć moje dzieciaki. Ciocia Madzia z tej strony. Czekacie już na bajeczkę? Myślę, że Jagódka czeka, oczywiście. Moja nowa słuchaczka Helenka. Na pewno Julcia tam podgląda, Sońka, Wiktor. Myślę, że dzieciaki patrzą. Co? Kto tam jeszcze patrzy? No, przypomnijcie mi, Maksymilian na pewno, bo troszkę nas się zwiększyło. Słuchajcie, dzieci mnie oglądają. Kacperek na pewno. Antek. Jest taki nowy chłopczyk, który ciocię ogląda. No, a dzisiaj wam powiem, że jest taka bajeczka, do której nie mam w ogóle zabaweczek. Zupełnie. Nie mam w ogóle zabaweczek. Więc zaraz zobaczycie, co ciocia wymyśliła. Ale myślę, że zaczynamy. Co myślicie o tym? Dzisiaj bajeczka pod tytułem Dzikie łabędzie. Posłuchajcie. Pewnego razu żył sobie pewien król. Miał on 11 synów i jedną córkę. Miała na imię Helenka. Niestety nie miał żony, bo mu umarła. Pewnego dnia postanowił się ożenić. Niestety nowa królowa była zła, była wiedźmą i była dla dzieci bardzo niedobra. Chcę ich się pozbyć, powiedziała. Ja ich tutaj nie potrzebuję. Do Helenki tak, do siebie tak powiedziała. Helenkę wysłała daleko, słuchajcie, tak, żeby jakiemuś farmerowi pomagała w polu. I ją po prostu pozbyła się dziewczynki. A chłopcy, co ona z chłopcami zrobiła, słuchajcie? Czary mary, czary mary, bum! I chciała ich zamienić w czarne kruki. Ale się okazało, że chłopcy mają takie dobre serce, że nie udało jej się zamienić w czarne kruki. I zamienili się w łabędzie. I odfrunęli. Kiedy Helenka, słuchajcie, miała 15 lat, powiedziała farmerowi, że chciałaby poszukać swoich braci. Że chciałaby po prostu odejść. Ale farmer oczywiście zrozumiał i powiedział, że skoro chcesz szukać braci, chcesz wrócić do domu, więc wróć. I tak się, słuchajcie, dzieciaki, stało. Dziewczynka wróciła do zamku i chciała odszukać swoich braci. Ale niestety ich tam nie było. No poczekajcie, ja wam Helenkę pokażę, bo ja zapomniałam wam ją pokazać. To jest moja Helenka. Jagódka pewnie wie, bo to jest Helenka, którą dostałam od Jagódki. Tak, mojej malutkiej sąsiadeczki. Helenka będzie z nami tutaj, słuchajcie, siedziała, dobra?
Słuchajcie, wiedźma, jak zobaczyła Helenkę, zabrała ją do swojej komnaty. Mówi, chodź kochana, jak się cieszę, że cię widzę. Bardzo jestem stęskniona za tobą. Słuchajcie, zabrała ją do komnaty swojej. I wiecie, co ona z nią zrobiła? Posmarowała ją takim kremem, że dziewczynka po prostu stała się w ogóle nie tą Helenką. Brzydka, jakieś miała kropki na buzi, w ogóle brzydka dziewczynka. No ale poszła do taty przywitać się ze swoim ojcem. A ojciec patrzy. Kim ty jesteś? Ty w ogóle nie jesteś moją córką. Przyszłaś chyba tu mnie oszukać. I dziewczynkę wygonił. I słuchajcie dalej. Idzie sobie, idzie dziewczynka. Napotkała w lesie taką starowinkę. Przepraszam panią, czy nie wie pani może, nie widziała pani 11 chłopców, braci moich? Nie widziałam, dziewczynko, ale tam, nad wodą, daleko, nad morzem, widziałam 11 łabędzi. Dziewczynka pomyślała, dobrze, to ja pójdę zobaczyć, może to są moi bracia. I tak zrobiła, słuchajcie, dzieciaki. Idzie, idzie, idzie. Patrzy, lecą do niej łabędzie. Stanęli na ziemi i już mrok zapadał, słuchajcie, to jest bardzo ważne. I zamienili się w królewiczów, tych właśnie jej braci. Jesteście moi bracia, co wy tutaj, dlaczego wy jesteście zamienieni w łabędzie? Bo czarownica nas zamieniła, tylko wieczorem możemy stać się ludźmi. To musimy w takim razie iść to ojcu powiedzieć. Tak powiedzieli i tak zaczęli iść. Szli, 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 ale pomyśleli, chyba lepiej będzie, jak Helenkę weźmiemy ze sobą, żeby nie była zmęczona, to może w kocyk ją zawiniemy, każdy weźmie w dziób koniec kocyka i pofruniemy. No i tak było im zupełnie wygodniej. Lecą, lecą, lecą. No ale też byli zmęczeni, bo to było bardzo daleko, więc postanowili się zatrzymać. Zatrzymali się w lesie. Zatrzymali się w lesie w takiej jaskini. Weszli do jaskini i tam się przespali. Ale Helence przyśniła się ta starsza pani, która była w lesie, która okazała się wróżką i mówi do niej tak. Czy ty chcesz, dziewczynko, żeby czar z twoich braci prysł? Chcę. Mogę ci w tym pomóc, ale czy ty jesteś gotowa, że będzie cię bolało, będzie cię szczypało, będziesz poparzona w rączki? Wszystko zrobię dla moich braci, tak powiedziała dziewczynka. Zniosę każdy ból.
Więc ta starsza pani powiedziała tak: przy jaskini rośnie pokrzywa. Będzie cię piekła, będzie bardzo cię bolało, pokuje cię w dłonie, ale musisz ją przynieść, zerwać, musisz ją ugnieść. To jest ta pokrzywa, słuchajcie. Tak sobie wyobraźcie, bo to nie jest pokrzywa, ale taka jest, powiedzmy, pokrzywa, zielona, kująca, kuje w rączki. Musisz ją zerwać i z tej pokrzywy ją ugnieść i upleść dla swoich braci płaszczyki. Dziewczynka się zgodziła, oczywiście, że się zgodziła. I potem musisz te płaszczyki zarzucić na nich. Ale jest jeszcze jeden warunek. Póki nie skończysz płaszczyków szyć i narzucić na swoich braci, nie możesz powiedzieć ani jednego słowa. Zmartwiła się dziewczynka, no ale nie miała wyjścia. Więc słuchajcie, poszła, nazrywała, nazrywała, tu zerwała, tu zerwała, tu zerwała, tu, o tak, nazrywała, nazrywała. Tylko wy nie zrywajcie mamusi takich kwiatków, dobrze? Bo to kwiatki muszą rosnąć. Ale no tak chciałam wam pokazać, jak idzie, idzie z tymi pokrzywami. Ugniata te pokrzywy, ugniata, ugniata. W tym czasie przyszli bracia. A co ty robisz, siostrzyczko? Mówią do niej. A ona nie może się nawet odezwać, bo obiecała, że się nie odezwie, bo gdyby się odezwała, bracia by umarli. Tak, tak. I teraz słuchajcie dalej. Ona robi, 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 cały czas robi i poszła. Poszła sobie jeszcze, bo zabrakło jej troszeczkę tych pokrzyw, więc sobie poszła. W pewnym momencie patrzy, a królewicz nadjechał ze swoją służbą. A co ty, panienko, tutaj robisz? Ja? Nie, ona nie mogła nic powiedzieć. Przecież dobrze, ciocia by się pomyliła. Ona nic nie mogła powiedzieć. I wyobraźcie sobie, ten królewicz mówi do niej tak: to ty jedź z nami, nie możesz tutaj zostać, bo tu jest ciemno w tym lesie. Ja cię zabieram ze sobą. Dziewczynka poszła po wszystkie pokrzywy, które miała pochowane tam w jaskini, po wszystkie płaszczyki, które zdążyła już upleść i poszła. A jej bracia zostali. Pokażę wam braci w ogóle, bo wam nie pokazywałam. To są te piękne łabędzie, tylko ich było 11, pamiętacie? Tutaj ciocia namalowała tylko 4, ale to są te łabędzie, które zostali oni teraz właśnie w tej jaskini.
I królewicz zabrał dziewczynkę do pałacu. Tam oczywiście zaczęła znowu robić te płaszczyki, no przecież musiała je skończyć, ale ani słowem się nie odezwała. A pomagała jej przy tych płaszczykach, słuchajcie, mała myszka, która przybiegła w jaskini, aby jej tam troszkę pomóc i troszkę tej pokrzywy pozbierać. I dotarła do niej również tam do tego pałacu, więc myszka jej pomagała. Ale patrzy, zabraknie jej tych pokrzyw, więc musi wyjść z pałacu. Wyszła, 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 zbiera, znowu zbiera, a tam książę ze swoimi doradcami. Zobacz, książę, to jest czarownica, tak jak ci mówiliśmy. Ona robi jakieś dziwne rzeczy. Musimy ją wrzucić do więzienia. Dziewczynka zapłakała, co ona zrobi w więzieniu? Przecież ona musi narzucić swoim braciszkom płaszczyki na nich, żeby mogli się odczarować. Ale niestety królewicz wrzucił dziewczynkę do więzienia. Wrzucili tam te płaszczyki z tą pokrzywą, rzucili jej i dziewczynka została tam sama. Ale nie zaprzestała robić płaszczyków, bo wiedziała, że musi w jakiś sposób nałożyć płaszczyki na swoich braciszków. Nie może być inaczej, bo jak nie, to zostaną do końca życia takimi łabędziami i nic się już nie da zrobić. Więc plotła, plotła, myszka pobiegła jeszcze jej po pokrzywy i plotła. Ale przyszedł ostatni dzień, książę chciał wysłać dziewczynkę na zesłanie na bezludną wyspę statkiem. Więc wsadził dziewczynkę na wóz, wrzucił te wszystkie pokrzywy i te wszystkie płaszczyki i wiezie ją, wiezie. A ona musiała skończyć jeszcze jeden płaszczyk, tylko jeden jej został, słuchajcie. Myszka jej pomagała, ona plotła, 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 jeszcze troszeczkę, jeszcze, jeszcze, jeszcze jakiś tam płaszczyk, jeszcze jeden, poczekajcie, ciocia podniesie ten, o, tutaj robi, robi, robi. I słuchajcie, w pewnym momencie, jak miała wysiadać, podleciały znowu łabędzie. Podleciały, podleciały. Ona patrzy, moi braciszkowie. Zarzuciła na nich wszystkich te płaszczyki i nagle czar prysł. Braciszkowie stali się królewiczami, jej braciszkowie prawdziwi, chłopcami. Tak się ucieszyła. Wytłumaczyli wszystko królewiczowi, co się stało, że zła czarownica zaczarowała ich ojca i zaczarowała braciszków w łabędzie.
Królewicz przeprosił bardzo księżniczkę, powiedział, że bardzo się pomylił, że nie powinien tak słuchać swoich doradców, tylko słuchać swojego serca. Pojechali też do ojca dzieci i wrzucili, słuchajcie, czarownicę do lochów. Tak, bo była bardzo zła i mogłaby zrobić bardzo dużo nieszczęścia jeszcze, prawda? Dlatego wrzucili ją do lochów. Tata też przeprosił dziewczynkę, że jak mógł nie posłuchać swojego serca i nie poznał jej, jak była taka zaczarowana i brzydka. Ale wszystko się dobrze skończyło. I żyli długo i szczęśliwie. Królewicz oczywiście był bardzo szczęśliwy z królewną i wszyscy byli bardzo, bardzo szczęśliwi, słuchajcie. No i teraz musimy chyba jakiś morał tutaj. Ja tak sobie myślę, że morałem z tej bajeczki jest to, że nie zawsze trzeba tak źle ocenić kogoś. Można bardzo się pomylić. Nie zawsze jak ktoś jest brzydki na przykład, to jest niedobry. Nie zawsze jak ktoś jakiś ułomny, to nie można go lubić. Można się pomylić, bo może to się stać bardzo niedobrze. Bardzo. Ten ktoś może być kochany, może kochać ludzi, może być bardzo dobrym człowiekiem, a my pomyślimy, że on jest taki brzydal, on jest pewnie nic nie wart, a to wcale nie musi być prawda. Pamiętajmy o tym, dzieci. I na tym się kończy dzisiaj bajeczka. Mam nadzieję, że będziemy czekać na następną. Jak chcecie jakąś bajeczkę specjalną, to tam na dole, tam, rodzice Wam pokażą. Napiszcie mi, jaką bajeczkę chcecie posłuchać. Ciocia coś wymyśli. Jak będzie tylko umiała, to jak nie będzie miała laleczek, to narysuje. Będziemy coś wymyślać. O, proszę, do góry nogami. <laughs> Są nasze łabędzie. W każdym razie, jak chcecie jakąś specjalną bajeczkę, proszę Was, napiszcie, a ciocia na pewno Wam nakręci. Buziaki. Do zobaczenia z Helenką. Pa!